Szymono, dzisiaj nietypowy odcinek, bo gramy w StumbleGuys. Możemy na początku sobie raz zakręcić. Nie mam z czego nagrywać zbytnio, więc gram w StumbleGuys, bo nie chcę grać ciągle w to samo. No i pingwin duplikat. Ok to możemy sobie przejść do pierwszej rundy. Zagraj. A nadzieję, że wiecie pod tym łap filmem. No tak, chociaż z dwie łapki, tak z 20 wyświetleń. Bo pod ostatnim shortsem było bardzo dobrze. Powyżej tam 500 wyświetleń. A pod jednym to w ogóle mam chyba tam 100, nie 680 wyświetleń. Uj, pierwsza mapa taka. Canon. Klimp. Ok, lecimy. No wy co tu idźcie, ja tu, a nie udało mi się. To ogólnie drugie konto, bo na pierwszym koncie po prostu straciłem te konto. Ale są bardzo dobre. Lecimy sobie tędy. Tutaj, skróciki. Peak Też bardzo dobry skrót. Polecam. Jeszcze sobie tak skoczymy. I sprawdźmy, kto tu jeszcze został. Uuu, i zaraz już kolejna runda. Piszcie, z czego może być kolejny film. Bo nie wiem, z czego nagrać. I pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Ok, kolejna mapka. O nie. Ok, ten sobie gniemy. O, ktoś tu ma pięść. Ja miałem wszystkie emotki na poprzednim końcu, Ale niestety zmieniłem telefon i mi się The Stumble Guys nie zapisało. Dajcie znać na czym gracie w różne gierki. Na przykład w Brawl Stars albo w Stumble Guys właśnie. Ja gram bardzo rzadko, nie pamiętam kiedy ostatnio. Wchodziłem oprócz dzisiaj ogólnie do Stumble Guys. Ale jestem dobra. Gram na telefonie. O Ale poszłam z Dobra. Muszę go dogonić. Okej. Okay. Okej. Okay. Aj, Ajajaj. A nie, wyprzedził mnie. Ale i tak. O co chodzi? Ty. Co to było? Jakiś bug był. Prawie bym przez to nie przeszedł, że jak tutaj. I nagle stoję. Zawsze to odbijało. Dobrze, że przeszłam do finału. Mam nadzieję, że będzie Blogdash. Uuu, dasz radę. I nie dał rady. Te same boty zostały już jakieś. U, ten dobrze idzie. I czy da radę? Da radę. Dał radę. Dobra, teraz przechodzimy do finału. Okej, okay, odpadajcie. Tylko najlepsi zostają do finału. O, Lavaland. Dobra. Idziemy tutaj. Jak najwyżej. Teraz tutaj, tutaj, ok, tutaj. Wchodzimy na górę. A jajaj, no, mi się od końca. To może teraz sobie zagramy jakieś wydarzenie. O nie, reklama jakaś. Okej. Okay. Rankingowa? Nie, nie chcę rankingowa. Tu popatrzmy, co są za No, zagramy sobie w to. Tu tylko czterech graczy. Dziwno. okej okay. najlepszy jest to na blockdashu i na wszystkich w blockdashach jest to najlepszy umiem różne triki ale pewnie też nie mam ładnych, łatwych przeciwników już widzę tego jednego ze srebrem no ogarnia Ale ja też ogarniam. No niech też wreszcie odpadnie. Okej, okay. on odpadł tamtym, co mi się wydawało, że był najlepszy. Jak chcecie mnie zaprosić do znajomych, to mój nick Antek to ja i chyba tam trzy czy jeden. Nie wiem. Um, Antekty A4. Taki macie nit, możecie sobie screena zrobić. Ja w to prawie w, nigdy nie gram, raz sobie to nagrywam. Okej. Okay. No, niech też odpadnie. A i próbowałem przez ścianę przeskoczyć. Aha, jakie łatwe. Same łatwe są. Czemu ten trup jest taki banalny? No, ale trudne. Ajajaj, próbowałam zrobić sztuczkę, bo mi się nudziło takie to nudne było. OK, to będzie. No, dobra, poczekajcie. reklama znowu. I tego w to nie gram za dużo, bo ciągle to są reklamy. Okej, okay, to do będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. I na razie. Do następnego odcinka.